Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście i dzisiaj troszeczkę sobie pojeździmy. Jeździmy sobie Mazdą. Od razu się lepiej i troszeczkę takie też manewry dzisiaj zrobiłem turystyczne z dwiema kamerkami. Zobaczymy, jak to nam się zgra i wypali. Wszystko jest, jakby to powiedzieć, w sprawach testu. Będziecie widzieć dwie kamerki, jedną na mnie, drugą na drogę. Zobaczymy, jak to wypali, jak to nam, no, wyjdzie wszystko, ale od czegoś są testy, od czegoś są e, boczne drogi e, dojazdowe. Trochę sobie pojeździmy, zobaczymy, jak to wypali. Kamera na magnesie, zobaczymy, czy się utrzyma, ale powinna się utrzymać. Bekowo to wygląda, ale nic nie poradzisz z tym. Teraz widzimy roboty drogowe. Będziemy trochę pewnie trzęsło, ale nic z tym nie zrobimy. Eee, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni, jak to się mówi. Ale spokojnie. Jest dobrze. Oprócz tego, że mamy powyrywane kawałki drogi, to, to jest dobrze. Ech, taki to piękny dzień. Ogólnie pewnie, ogólnie myślałbym, że lepsze by były motovlogi. I na pewno by były lepsze. Ale pogoda jest jaka jest i no, niezbytnio nas rozpieszcza do spraw e, motovlogowych, więc mówię, a sprawdzimy dzisiaj coś takiego. Samochód też jest od czegoś, żeby e, nagrywać jednak, co nie? Więc czemu nie spróbować? Licząc do tego, że naprawdę, no ciekawe to może być. Jestem ciekawy, jak to się połączy. Oczywiście będę chciał synchronizować to wszystko i, i, i sprawdzić, jak to wyjdzie, więc w jakimś tam rogu em, filmu będziecie mieli drugą kamerkę. Ciekawe, ciekawe. Nie miałem filmu na dzisiaj, jakoś tak e, brakło czasu, mówię, a teraz i tak muszę wracać do domu, to trochę sobie pojeździmy. E, oprócz tego, że coś mamy przed sobą. Jakieś grube tutaj akcje wychodzą nam. Nie wiem, co to jest, ale okej. Nie będę wnikał w szczegóły. Ogólnie dzisiaj, będąc na mieście, chyba spotkałem jednego z moich widzów, którego serdecznie pozdrawiam. Po prostu niekiedy, niekiedy to człowiek tak jest bardzo zaskoczony takim czymś, że no, w dość dużym mieście no, zostanie człowiek wyhaczony przez e, pierwszego lepszego widza. Teraz to przyjdzie, no jedź, jedź, jedź. Więc serdecznie go pozdrawiam. Nie wiem e, kto był, ale chyba to był w golfie siedział, tak mi się zdaje. Że pozdrawiam e, mojego golfa, ale mi uciekła kamera, ludzie.
Dobre to było, co nie? To, to mi się udało, to mi się udało. To było naprawdę grube, jednak przy dużych prędkościach to ta kamera jednak nie jest zbyt cudowna. Ale trochę ją tak nie postawiłem dobrze, więc to też może moja wina trochę, ale teraz powinno być git. A my jedziemy dalej. Więc jak skończyłem, serdecznie go pozdrawiam, <laughs> że zostałem wyhaczony i ja... Wiadomo, to jest y, niby niepopularność, no bo kurczę, bez przesady, co nie? Ale niekiedy człowiek naprawdę tak się czuje, jeżeli w mieście człowiek zostanie wyhaczony i choć dostanie takie tak zwane głupie cześć, ale to i tak dla takiego szarego człowieka to bardzo fajna sprawa, że jednak jest rozpoznawalny. Nie tylko na YouTubie, jak sobie odpali filmik i tak dalej, coś tam popieprzy, tylko nawet w mieście ludzie jednak e, go kojarzą, no to było coś pięknego. Myślałem, że znów mi kamera ucieknie, bo znów taki ostry zakręt, ale nie, jest git. Sam nie wiem, ile w ogóle będziemy gadać. Nawet sam nie wiedziałem, o czym e, takiego ciekawego gadać, ale jakieś tam tematy poruszymy. I, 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 i. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. E, ogólnie miał dzisiaj, znaczy kolejny vlog miał być z motovlog lub e, coś innego. No jest jednak to coś innego. Mieliśmy, miałem w planach pokazać wam polerowanie po ostatnich zdjęciach. Wiele z was tam coś zadawało pytania na ten temat i tak dalej. A więc mówię, coś może w ten deseń pójdziemy, ale że nie ma normalnego filmu, to może pogadajmy. No i, no i co? No, najpierw na temat polerowania. No. Do polerowania na, najlepsze rzeczy, które moglibyście użyć, no to już chyba to, co wam jest potrzebne. Na rysy to specjalna pasta polerska, na rysy drobne lub grube, to zależy. Na pewno też przyda wam się pasta polerska lekko ścierna, grubo ścierna, nabłyszczająca też pasta. No dużo takich rzeczy można by było, rzekłbym, wam mówić, ale na pewno wam spróbuję coś powiedzieć od siebie. Muszę sprawdzić, bo tutaj jest ustąp, więc... Ale nic nie jechało. Ojej, ojej. Nie, że wpadamy w taką lepszą trasę. No. Lepsza trasa jak nic.
Więc ciekawe, jak to będzie widać na kamerce. Ale kontynuując dalej, sam nawet nie wiem, gdzie jadę. Gdzieś powinienem wjechać w drugą stronę, ale to wtedy byłoby za krótko, aż sprawdzę, jak my idziemy z czasem, żeby to na pewno nie było za krótkie. O, coś się wymyśli. Yy, kontynuując dalej. Najlepsze, że kamera się trzyma, czyli magnes jest dobry. Co do polerki. Na temat tworzyw to już chyba żeśmy wszystko powiedzieli, więc to już jest sprawa dobra. Co jeszcze można by było ciekawego to jeszcze powiedzieć? Najlepszą sprawą byłaby też polerka mechaniczna, czyli elek- na elektryczne. Wow. E, czyli taka kątówka tak zwana elektryczna. No dobra, pojedziemy może w tą stronę. I będziemy jakoś to kombinować. Zobaczymy, może trochę wolno przejdziemy. O, gaz się chyba, gaz się kończy powoli, dodajmy do tego. Reflinki w opisie. Eee, no i co, no najlepsze to są sprawy polerki ręcznej i mechanicznej. Jeżeli chcecie ręczną, no to troszeczkę się będziecie musieli napieprzyć. Najlepiej jakaś szmatka, gąbka lub e, inne takie coś w ten deseń, po, podobne rzeczy. Wiadomo, najlepiej, najlepiej gąbka jakaś taka fajna do polerowania, też są takie. Ale ręczną to na pewno się zajeździcie. Może, że chcecie sobie trochę przypakować, no to wtedy chyba w sam raz taka sprawa. E, oczywiście mechaniczna, czyli typowa kątówka, e, wysoko, tam nie wiem jak to się nazywa, no z, z regulacją e, e, wysokości obrotów, e, to najważniejsze, pełną, jak ona się normalnie nazywa, to tak jakoś niezbytnio się interesuje tym. No po prostu z regulacją obrotów najlepsza byłaby. Ja mam tylko, że te regulacje obrotów już trochę się wyrobiły, bo jest trochę starą, ale to już jakby to powiedzieć, jeżeli ma się to w rękach, o Jezu, zaczyna tutaj walić. Lubię tą drogę, bo jest tak fajnie, można sobie przejechać powoli i bez nerwów, ale chyba jednak po zimie to to jest najgorsza droga, w którą moglibyśmy wjechać. No ale tak to idzie nam. Kamera się trzyma i jedna i druga. Test dla, dla kamery na masce, bo ogólnie kamerę mam na masce, więc dla wszystkich przejeżdżających pewnie to będzie coś dziwnego, że mam jakiegoś dzikutka stojącego na masce. Gdybym jechał jakimś Mercedesem, to bym za znaczkiem schował, to nawet by nie, <laughs> nie zauważyli. Tak dla beki już tu teraz powiedziałem. Ale zobaczcie, jaka droga jest. Boże ty mój. Nie wiedziałem, że to tak po zimie rozwala system. Szarpaki jak nic. Test sprawności amortyzatorów. O Jezu.
Nie ma to tamto. Najgorsze, gdy są dwie dziury obok siebie, środek jest wolny. Nie ma co, trzeba wjechać w dziury. Ale chyba już te najgorsze żeśmy minęli. Trzeba się tylko cieszyć. Patrz, że mi kamera nie ucieka, bo to jest najważniejsza sprawa. No i co do polerowania, no jeżeli macie coś grubego, no to lepiej bym wam zaczął papierem wodnym P dwa tysiące, na mokro oczywiście. No jak wodnym, to wiadomo, że na mokro. Trochę przesunę kamerę. I trochę tylko, troszeczkę, wiadomo, nie, nie ma co e, przesadzać e, w temacie e, tutaj szlifowania. Leciutko docieracie, matujecie tak zwano, e, ten, lekko matujecie, dodajmy, ten lakier. No i na to dopiero e, fruniecie z, z polerką, więc najlepiej zacząć, jeżeli to są rysy, e, to na, na rysy, no to wiadomo, to jeżeli, nie, inaczej powiedziałem, jeżeli to jest, są same rysy, no to lepiej papierem na mokro nie jechać, no bo wiadomo, chcecie usunąć tylko same rysy, więc chcecie nagarnąć ten lakier tak zwanie na, na te ryski, tak? To najlepiej od razu lecieć z pastą lekko ścierną i na rysy, tak? I potem nabłyszczająco. Ale jeżeli chcecie na przykład odnowić lakier w samochodzie, macie taki właśnie już spłowiały, o Jezu, taki już, że już kończy wam się e, ten lakier totalnie. Nie no, pozdrawiam totalnie. No pozdrawiam te drogi nasze, nawet polne, ale masakra, no. Ta droga jest fatalna, zawsze nią jeżdżę, bo jest fatalna. Ale jest taką fajną przejazdową, tak? No ale żeby takie drogi tu się zrobiły, to jest masakra. Ludzie kochani. Takie rzeczy tylko werze. Miazga. A mówię, już się skończyły te gorsze rzeczy. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Kamerka zaraz ucieknie, ale nie chce mi ją tak, nie chce mi się tak ciągle ją przestawiać. No ale będę musiał. To już zaczyna głupio robić, ale już więcej nie pojadę tutaj. Chodź tu kamerą, bo cię walnę zaraz. Dziwnie. Nigdy nie uciekałaś, a teraz się będziesz kolebotać tutaj. A już mnie, zaczyna mnie drażnić ta droga i to totalnie. Najbardziej z tą kamerą, która mi ciągle spieprza. Nie mogę ją jakoś inaczej ustawić. Zaraz zdechnie mi samochód, bo już wolniej się nie da jechać tutaj. Ależ pędzący live będzie. Live, vlog, a nie live. Ja gadam. O, jeszcze mi gałązka, kurde, po, po mm, samochodzie przejechała. Pozdrawiam drogę.
No, tak to właśnie się robi, gdy się człowiek odwiedza drogi e, po zimie. Ostatnio na pewno jechałem tu na jakimś skuterowym vlogu, więc na pewno ją poznajecie. No. Możecie sobie porównać, jaka jest teraz chujowa. Na pewno w najbliższych miesiącach tu nie wrócę, to już obiecuję totalnie. Bo samochód pewnie do mycia jak nic. Och, człowiek tylko się umie zdenerwować i nic więcej. Dobra, wracamy wreszcie na asfalt. Wracamy na asfalt, jest dobrze. Nigdy więcej nie pojadę tą drogą. Dość, że mi uciekła kamera w ogóle w pizdu, to jeszcze tak mi się złożyła, że cud, że się nie połamała. Soniak to jednak Soniak. Nie wiem jakim cudem przecież... Dobra, omijmy to, bo załamę się na pewno. Aż mi normalnie tchu zabrakło, jak zobaczyłem, jak ona leci. Tak mi się smutno zrobiło na sercu. Ale ten live... Co ja z tym live'em? Dawno live'a nie robiłem i dlatego mi się vlog z live'em już pieprzy. Więc vlog będzie naprawdę interesujący, jadąc dwadzieścia na godzinę przez drogę polną łączącą. Interesujące wręcz. Ale co? Eee, trzeba jeszcze na ten temat e, trochę powiedzieć. Mm, na temat polerki, bo w tym temacie rozmawiamy na razie. Skończyłem na tym, że no mówię, no jeżeli chcecie e, chcecie zrobić sobie ten e, polerowanie z takiego już słabego lakieru, najlepiej właśnie na mokro, papierem wodnym przycisnąć, leciutko zetrzeć, zmatowić, potem wziąć mechanicznie najlepiej polerkę, na to walnąć troszeczkę pasty, najpierw lekko ściernej, potem grubo ściernej, zależy jak tam wam, jak tam chcecie i co będziecie mieli. I na koniec nabłyszczającej, najlepiej żeby nabłyszczyć lakier i go tak troszeczkę pokazać, że jest odnowiony. I tyle w temacie polerowania, no to musicie trochę popracować sami, tylko musicie pamiętać, żeby najbardziej uważać z tym docieraniem na mokro, bo zbyt wielkie przetarcie lakieru spowoduje uszczerbek go, czyli zetrzenie tej głównej warstwy i no i tak się skończy, że będziecie mieli taką plamę, a nie lakier, więc tutaj uważajcie. Taka przestroga dla was. E, naprawdę gruba sprawa, ale żeśmy sobie chociaż trochę przejechaliśmy. E, z jednej strony fajnie jest tak e, pojechać samochodem, bo jest wygodniej i cieplej i nie pada nic na głowę, dodajmy, co nie? Jeżeli byłby deszcz. No teraz udało się, że nawet nie pada, ale nadal taka pogoda nie, nie zachęcająca do jazdy skuterem.
Więc w temacie to tyle. Liczę, że wam się spodobał. Vlog, który miał pełno ciekawostek rozwalających system pod względem tego, że no, wybrałem najgorszą drogę. pięćset razy kamera uciekała z podglądu i, i raz zaliczyła taką glebę, że aż się wystraszyłem. Bo jednak sportowa to sportowa, ale, ale jednak Soniak to jest troszeczkę warta sprawa, więc troszeczkę się wystraszyłem, ale ważne, że jest dobrze. Dokończyliśmy to i, i wiem, że w najbliższych czasach już tamtą drogę do jazdy nie wybiorę. Ale widzicie, chociaż sobie popatrzyliśmy. To był też test dla wytrzymałości kamery, jak ona tam się wytrzyma, jak ona tam wytrzymała. Ja jestem ciekawy, jak tam nagrało się w ogóle, więc co jak co, znak poniatów trochę przekrzywiony, ale to nic nowego. Ciekawe, czy kamera to zauważyła. Ja dziękuję. Liczę, że trochę pogadaliśmy sobie na temat polerowania, a ja w następnym vlogu już postaram się to, co teraz powiedziałem na temat polerowania, pokazać wam na żywym dowodzie. Sprawdzimy oczywiście to na Maździe. No więc zapraszam na kolejnego vloga. Ja w tym odcinku serdecznie dziękuję i do następnego. Trzymajcie się na razie. Cześć!